Witam wszystkich. To jest ciąg dalszy naprawy radiotelefonu C R T Hercule, czyli naszego mocarnego o dużej mocy radiotelefonu Herkules. Ten radiotelefon pokazałem już w poprzednim odcinku. No i co my tu możemy zrobić w tej chwili, w momencie, kiedy radiotelefon jest jeszcze zimny? Możemy oczywiście zająć się najpierw naprawą i to, co zgłaszał właściciel tego sprzętu, czyli naprawę i sprawdzenie nadajnika, ponieważ w czasie nadawania tu modulacja jest zniekształcona, cicha. No i oczywiście konserwacją potencjometrów, ponieważ z upływu czasu już niestety trzeszczą. Pokazywałem już z góry, jak wygląda płyta główna w tym radiotelefonie, ale ponieważ radiotelefon już jest rozkręcony również od spodu, możemy zobaczyć, jak wygląda radiotelefon od dołu. Teraz możemy zobaczyć, jak wygląda radiotelefon od spodu, a ponieważ mam już w tej chwili praktycznie dostęp do wszystkich potencjometrów, od razu można je zakonserwować. Cała płyta główna wygląda bardzo ładnie. Natomiast w tym miejscu zauważyłem ślady lutowania. W tym miejscu znajduje się filtr drugiej częstotliwości pośredniej. Albo ktoś próbował go wymieniać, albo był wymieniany już. W każdym bądź razie zostawił ślady po kalafonii. Są to jakieś świeże ślady, tym bardziej, że na całej płycie głównej jest czyściutko. Natomiast w tym miejscu widać takie ślady po kalafonii, po lutowaniu. I ktoś, kto to robił, nie dolutował nawet całkowicie jednej nóżki. Ta nóżka jest niedolutowana z jednej strony, także to za chwilkę poprawię. No, a w późniejszym czasie, jak ja już to zrobię, wszystko skończę, cała płyta główna zostanie zabezpieczona kalafonią, roztworem, także znów na jakiś czas wystarczy. Zacząłem się przyglądać dokładniej i okazało się, że nie tylko jedna noga jest źle przylutowana, niestarannie, ale proszę zobaczyć. Nie będę tego komentował. Jeśli już zacząłem od odbiornika, to może od razu go dokończę, więc podłączyłem sondę pomiarową, sprawdzę i zestroję teraz odbiornik.
Zakres częstotliwości tego radiotelefonu obejmuje od dwudziestu sześciu do trzydziestu dwóch megaherców. Po podłączeniu radiotelefonu analizator widma pokazuje nam taki wykres. Czyli jak możemy zauważyć, radiotelefon na niższym paśmie dwadzieścia sześć mega ma niestety mniejszą czułość odbiornika. Największa czułość odbiornika jest zazwyczaj w środkowym przedziale częstotliwości. Przy czym ten radiotelefon ma współbieżność odbiornika z, z tym, co jest pokazane na wyświetlaczu. W tej chwili ustawiona jest częstotliwość dwadzieścia sześć megaherców, czyli radio powinno również i tu no, nieźle odbierać. Generalnie, no niestety, ale muszę skrócić ten film, bo samo ustawienie odbiornika w tym radiotelefonie to jest koszmar, ponieważ należy w każdym paśmie oddzielnie stroić odbiornik. Więc zestrojenie tego i pokazanie trwałoby naprawdę parę, parę ładnych godzin. Pomimo że robi się to analizatorem widma, o i proszę zobaczyć, tu nam czułość rośnie, tu już spada czułość odbiornika i teraz tak trzeba to ładnie wszystko ustawić, aby to jakoś również dobrze działało. Także zabieram się za teraz sukcesywną i owocną pracę, mam nadzieję, tak aby zdążyć na testy łączności. Także teraz już nie marudzę, zabieram się za pracę, bo film filmem, a radio chciałbym zdążyć na testy łączności trzynastego.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, kto mnie słyszy?
No my cię tu słyszymy, kolego, słyszymy cię.
A powiedz mi, czy stoję w częstotliwości, czy małe za wysoko, czy ja za nisko?
Nie, stoisz równiutko, stoisz równiutko. Do Kobyłki doleciałeś, skąd pana jest.
E, Bo przerzuciłem się na S S B, bo tam Tomasz z Łochowa się odzywał, ale nie wiem, czy on możliwości ma rozmawiania z S S B.
No właśnie, na A M-ach tam więcej zakłóceń jest, a zresztą wstęga ma dal, dalszy zasięg, bo to jakby nie, jakby nie było, ta moc się kumuluje na, na jedną połówkę, tylko nie na dwie.
A wy w ogóle tego Tomasza z Łochowa odbieracie?
No ktoś tam rykuje do nas tam z daleka.
No właśnie, też tam słyszałem, ale ci powiem szczerze, że tak to ja mówię, on mnie nie słyszy, wiesz.
No nałożyliście się teraz na siebie, to ktoś tam wołał w reko, w reko.
O, Tomasz Łochów właśnie, Tomasz Łochów się słyszy.
Nie, kolega z okolic Ostrowi Mazowieckiej, Adam, yy, się odzywa. Nie, nie mówcie nic, niech on się wypowie. Dawaj kolego Adam. No dobra, po tej stronie tutaj do, do Kodulki dolatujesz, koledzy w mnie pewnie też cię odbierają. Okolice Ostrowi Mazowieckiej to dokładniej bliżej Warszawy, czy tam dalej na Białystok? No jakbyś mógł powtórzyć, bo ledwo dolatujesz i nie, nie dosłyszałem. No to całkiem to jest, to, to, to powiem ci, że całkiem nieźle, całkiem nieźle jest. No dawaj, dawaj. A tu jest jeszcze kolega, który jest z mobila, z, z Womina nadaje, czy ty go słyszysz?
No ja nadaję tutaj z, z tego, z okolic, to jest za Babicami, w stronę Leszna, Michał, pięćset osiemnaście trasa.
Tak, tak. Kolego z Ostrowi, kolego z Ostrowi, odbieram cię tutaj w szumach, ale jesteś zrozumiały, jak mnie słychać?
A ten kolega z Łochowa jeszcze się odzywa, czy już ucichł?
Ale jeszcze ktoś się odzywał z mobila gdzieś tam z drogi koło Leszna, czy coś takiego, o ile dobrze zrozumiałem.
I to ja właśnie tam nadaję z chałupy, nie?
Aha, dobra, dobra, ja was na razie zostawię, muszę uciekać.
Powtórz kolego, skąd nadajesz?
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, C C B osiemnaście czterysta dwa, dobrze?
Tak, słyszę cię kolego, skąd nadajesz?
A ja włączyłem stąd do Polskiej Góry, do tego stroję, bo jestem jeszcze w Polskiej.
No raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, kolego, jak ty słyszysz?
No słyszę cię, natomiast ja u siebie mam niestety, niestety tło mam prawie na siedem metrów, także jest bardzo ciężko, natomiast przebijasz się i to rozumiem i słyszę.
A skąd nadajesz? Bo tu nadaję pod Babicami, że okolice Bożęcina, czyli Warszawska, nie?
A ty, kolego, skąd nadajesz? Możesz mi podrzucić?
Do mnie doleciałeś okolice Wilanowa. To jest okolice Wilanowa, Q T H, lokator K O zero dwa.
Czyli gdzieś po drugiej stronie Warszawy jesteś, a tak jak ja jestem po, na zachodniej, to wschodniej.
Kolego, z wywołania ogólnego poczekaj sekundkę, bo zrobiliście dzisiaj ze sobą nakładek. Także jeszcze raz cię mogę prosić i raport do końca.
No, ja jestem już e, zachodnia Warszawa, dwanaście kilometrów od Warszawy.
A no to całkiem całkiem. Powiedz mi, z jakiego radyjka, jaką mocą nadaje, stacja mobilna, stacjonarna, jak to wygląda? Bo ja nadaję
Stacja stacjonarne, dwadzieścia watów, e, Lafayetta, tego stacjonarnego. A ty, kolego, z czego nadajesz?
Ja od siebie nadaję, to jest radyjko C R T dziewięć dziewięć, antena pięć na siedmiu metrach.
Ja też mam tysiąc fali, tylko że mam auxilium G P R dwadzieścia siedem.
Super, bardzo dziękuję za raport. Łączności siedem trzy ciebie, zostaję na
No ja też zostaję.
Po ciężkich bojach z odbiornikiem udało mi się zestroić wreszcie odbiornik i poustawiać filtry tak, żeby w miarę równomiernie radiotelefon miał swoją czułość w całym zakresie, w całym przedziale od dwudziestu sześciu do trzydziestu dwóch megaherców. I w tej chwili mamy podłączony generator do odbiornika. Już wyłączyłem analizator widma, bo już w tej chwili będę zajmował się generatorami. Także podłączony jest generator. Ustawiona jakaś niewielka wartość, w tej chwili dokładnie jest pięć, pięć mikrowoltów. Ustawiłem tak, aby S-metr pokazywał jakiś sygnał, bo wiadomo, że przy bardzo małym sygnale S-metr nic nie pokaże. Natomiast przy bardzo silnym sygnale, załóżmy tam S dziewięć czy jeszcze większym, to praktycznie nie ma, nie będzie tu żadnej różnicy. Natomiast przy małych sygnałach już niewielkie zmiany w czułości odbiornika będą powodowały zmianę w wychyleniu wskazówki od S-metru. Także w tej chwili mamy ustawioną pełną czułość odbiornika.
Nawet słychać ton z głośnika. I proszę zobaczyć, w tej chwili radiotelefon czy S-metr pokazuje około tam trzy S sygnał. I teraz ustawię częstotliwość trzydzieści dwa megaherce na radiotelefonie. I teraz z generatora też ustawię trzydzieści dwa. I proszę zobaczyć. I również tu mamy praktycznie dokładnie to samo. Także czułość odbiornika w całym zakresie będzie podobna. No wiadomo, że w środkowym, w środku pasma czułość będzie największa. Natomiast jeszcze możemy sprawdzić sobie, co możemy sprawdzić? Załóżmy, no już dojadę gałką do częstotliwości, no niech będzie dwadzieścia siedem dwieście. Ustawię teraz dwadzieścia siedem przecinek dwieście i teraz mamy, proszę, proszę zobaczyć, w środkowym, w środkowym paśmie ustawiłem dwadzieścia siedem dwieście z generatora i przy takim samym sygnale już nam pokazuje wskaźnik troszeczkę powyżej sygnału S pięć. Natomiast ustawię teraz dwadzieścia siedem dwieście i teraz zmiana pięćdziesiąt mikrowoltów i teraz mamy, i teraz mamy równo sygnał S dziewięć, czyli S-metr jest skalibrowany dokładnie, no, w miarę w środku pasma, także już w tej chwili będzie pokazywał prawidłowo. Odbiornik jest ustawiony, ale niestety tu będę miał problemy z generatorami. A tu na przykładzie tego pokażę dlaczego. Poprzedni właściciel tu próbował, czy właściciel, czy ktoś, kto próbował naprawiać ten radiotelefon, tak jak pokazałem, coś próbował z filtrem. A ja tu zacząłem już mierzyć i niestety filtr jest dobry, tylko dzieje się coś z generatorami. Proszę zobaczyć, to jest prosty przykład. W tej chwili mamy radiotelefon ustawiony w A M-ie.
Uruchomię głośnik, abyście mogli słyszeć to również. I teraz klarifierem przekręcam w lewą stronę. Może odjadę troszeczkę kamerą, żeby było to też widać. Odjeżdżam w lewą stronę, jest w porządku. A teraz w prawą stronę i słyszycie, co się dzieje. Ja już tu wstępnie zacząłem mierzyć generatory i niestety generatory są bardzo mocno porozjeżdżane. Może je pokażę, jak to wygląda w środku. Płyta główna, tak jak mówiłem, jest bardzo podobna. No i ułożenie elementów jest standardowe w większości radiotelefonów. Natomiast schemat czy serwisówka do tego radiotelefonu również jest dostępna w internecie, także bez problemu można to sobie ściągnąć, zobaczyć całą procedurę strojenia. No i w tym, w tym radiotelefonie mamy trzy główne, bardzo ważne generatory, które pracują, które sterują pracą tego urządzenia. I tu mamy pierwszy generator, tu mamy trzy filtry do zestrojenia. To jest generator od ustawienia częstotliwości wstęgi górnej, dolnej oraz A M u i F M u. Natomiast tu mamy jeszcze dodatkowo dwa rezonatory kwarcowe od dwóch generatorów. No tu, tu jest częstotliwość dziesięć dwieście czterdzieści. To są dwa takie same kwarce. Natomiast tu jest dziesięć sześćset dziewięćdziesiąt pięć. No i teraz poprzez zmieszanie tych częstotliwości, poprzez tu właśnie układ syntezy procesora, następuje mieszanie. No i radiotelefon powinien działać normalnie. Oczywiście, jeśli te częstotliwości się pokrywają z tym, co, z tym, co powinno być, no, ustawione. Natomiast jeśli to niestety się nie zgadza, no i w, no to wtedy i radiotelefon niestety będzie tak działał, jak działa w tej chwili. Także podłączę teraz może najpierw do tego generatora dziesięć sześćset dziewięćdziesiąt pięć. No i zobaczymy, co tu uda się ustawić. To jest częstotliwość ustawiona w A M-ie. Powinno być dziesięć sześćset dziewięćdziesiąt pięć, czyli tu mamy ustawiony generator za wysoko o prawie czterysta herców. No niby nie jest to dużo w A M-ie i F M-ie, ale warto to ustawić dokładniej, także trzeba niestety teraz wkrętak i, no i ustawić.
Powolutku zjeżdżamy sobie w dół. No i też nie chcę zanudzać wszystkich ustawianiem, bo tych filmów już jest mnóstwo. Jak to wygląda i jak to działa. No w każdym bądź razie tu powinno być ustawione dziesięć sześćset dziewięćdziesiąt pięć i kropka. No dwa herce powyżej, bez większego znaczenia może być. To w A M już nie przeszkadza. Nawet gdyby to było przy modulacji S S B, też absolutnie w niczym nie przeszkadza. To i tak ten radiotelefon będzie sobie pływał, ta częstotliwość będzie sobie pływała troszeczkę w górę, troszeczkę w dół, ponieważ no, jest to radiotelefon no, starszej generacji, fajny, ale starszej generacji. W tych nowocześ-, w tych nowocześniejszych radiotelefonach generatory już są zrobione na generatorkach takich T C X O, czyli generatorkach skompensowanych temperaturowo, więc one są bardziej stabilne. Takie generatorki na przykład są montowane w tych miernikach częstotliwości P L J osiem L E D, które kiedyś sprzedawałem. Już tych mierników nie mam. Natomiast, natomiast co mogę jeszcze powiedzieć ciekawego? No właśnie teraz zajmę się ustawieniem wstęgi górnej, wstęgi dolnej. No i ta częstotliwość też powinna być ustawiona prawidłowo. No wiadomo, wstęgi ustawiane są odpowiednio o dwa i pół kiloherca powyżej i poniżej tej właśnie częstotliwości dziesięć sześćset dziewięćdziesiąt pięć. Także zabieram się za działanie. W tym przypadku częstotliwość ustawiona około dwieście herców za wysoko, powinno być dziesięć przecinek sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt pięć. O właśnie tak jak w tej chwili. I też widać, że czasami wskakuje jedynka, także to za jakiś czas sobie delikatnie może odpłynąć. Mogę jeszcze zwiększyć dokładność pomiaru i w tej chwili mamy ostatnia cyfra po przecinku. No i tak to wygląda w tej chwili. Także też widać, że o właśnie sobie coś tam delikatnie skacze. Także radiotelefon jak będzie się rozgrzewał i będzie stygł, ta częstotliwość będzie sobie jeszcze troszeczkę pływała.
No i tu zupełnie częstotliwość się rozjechała. Za wysoko jest o prawie pięćset herców, także dużo za wysoko. Powinno być dziesięć przecinek sześćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia pięć. Na tą chwilę ustawione praktycznie idealnie. Przy czym, no, tak jak mówię, to się za jakiś czas troszeczkę rozjedzie. To nie są radiotelefony, które stoją idealnie w częstotliwości. Zresztą żadne nie stoją, tak jak i moje przyrządy pomiarowe. Zawsze jakaś tolerancja błędu jest. Większa lub mniejsza, ale zawsze jest. I ten generator już mamy zestrojony, trzy filtry gotowe. Natomiast pozostały jeszcze dwa bardzo ważne generatory do ustawienia. No i tu są oczywiście kondensatory takie ceramiczne, trymery do ustawienia częstotliwości tych generatorów. Także tym po prostu trzeba wyregulować i ustawić równo dziesięć dwieście czterdzieści. Producent podaje z tolerancją dziesięć herców, plus minus dziesięć herców dla tych dwóch właśnie generatorów. Tu powinniśmy mieć dziesięć dwieście czterdzieści, a jak widać jest sporo za dużo, o jakieś trzysta herców. Są to dwa bardzo ważne generatory, które ustalają również częstotliwość pracy całego urządzenia i w nadawaniu, i w odbiorze. Dlatego później dzieją się takie cuda. Natomiast tymi kondensatorami zmiennymi za skarby nie mogę dojechać do właściwej częstotliwości, więc czeka mnie albo wymiana tych kondensatorów na inne, albo dobieranie rezonatorów kwarcowych, tak aby można, tak aby była regulacja troszeczkę powyżej i troszeczkę poniżej właściwej częstotliwości. Równo powinno być dziesięć dwieście czterdzieści z tolerancją plus minus dziesięć herców. Tak podaje producent, aby radio działało poprawnie. Także niestety trochę roboty mnie czeka znów. Nie będę tego filmował, bo to jest utopia, a nie mam tu specjalnie miejsca, tym bardziej, że radiotelefon jest spory. Natomiast no nie brałem właśnie z tego powodu również udziału w dzisiejszych czy wczorajszych łącznościach yy, trzynastego. Natomiast, natomiast próbowałem troszeczkę posłuchać.
No, słyszałem kilka stacji. Niestety szum miałem potworny, bo również podłączyłem sobie inny radiotelefon i na tym i na innym radiotelefonie szum był potworny. A jeszcze jedną rzecz zauważyłem, ale to za chwilkę powiem, ale najpierw chciałbym, tu na kartce spisałem sobie stacje, które słyszałem lub, lub stacje, które brały udział w łącznościach tutaj Warszawa i okolice. Więc bardzo wszystkim chciałbym podziękować za wzięcie udziału w testach łączności trzynastego i tu wypisałem sobie. Bardzo dziękuję i czytam po kolei, tak jak mam zapisane na kartce, także żadna kolejność, tylko czytam po kolei. Wojtek Igańska, Karol Igańska, Andrzej Kobyłka, Piotrek Mińsk, Hubert Białołęka, Jarek, ale nie mam zapisanej miejscowości, Tomek Łochów, Adam Ostrów Mazowiecka, Kamil Wilanów, Marek Zielonka. Tu kolega był również z Piaseczna, ale nie usłyszałem jego imienia. Był również Marcin Wołomin, Przemek Radość i kolega z miejscowości Bożęcin, ale też nie mam zapisanego jego imienia. Także bardzo wszystkim dziękuję za wzięcie udziału. Jest nas coraz więcej, a ja spróbuję przygotować się lepiej do następnych łączności trzynastego. Natomiast nie brałem udziału, jeśli chodzi o rozmowę, ponieważ zauważyłem, że niestety, i tu muszę się przyznać, proszę zobaczyć, mnie też czasami trafia, trafiają się awarie. Podłączyłem tu na szybciutko do Herkulesa reflektometr i proszę zobaczyć. Sprawdzałem antenę, no już w trakcie łączności. Podłączyłem reflektometr i proszę zobaczyć, S W R ponad trzy. No tu ustawiłem mniejszą moc, żeby tam nie zniszczyć końcówki mocy. Natomiast u mnie również zdarzają się awarie. No, antena już pewnie ma, no, ze dwadzieścia lat, jak nie więcej. Także, no, przyszedł na nią czas. A jest okres zimowy, zimno, ślisko na dachu, więc na razie muszę to jakoś przeczekać. No chyba że jakaś trafi się pogoda lepsza, no to albo będzie naprawa anteny, jeśli się uda, bo jestem zwolennikiem naprawiania, a nie wyrzucania. No a jeśli się nie uda zreanimować anteny, no to czeka mnie wymiana anteny na dachu na nową. Także mnie też zdarzają się różnego rodzaju usterki, awarie. Także życzę wszystkim udanych, dalekich łączności, jak najmniej usterek i pozdrawiam.